Dzień dobry wszystkim. Witamy w siódmym dniu naszej podróży. Tutaj śliska tortilka. Proszę bardzo. Kątem ciśnij i... No. Czyli tu jest z bajerami pod kątem. O, super. Działa. Dostałem z jopki, że to jest parking. No ale no w sumie no się nie dziwię, no to nie jest kemping, to jest parking i że tu... Zobaczcie, baby żółwia. Próbuj, żeby nie było, że przez płot będziemy przeskakiwać. Kulso tak u nas. No. I zobaczcie, wieczorem kolejka też śmiga. Ktoś tam ma chyba agregacik i klima odpalona z agregatu, więc można. Jedyna hulajnoga elektryczna, jaką spotkaliśmy, to taka hulajnoga. I fajny tutaj na tym kempingu, że płacicie za 24 godziny, czyli jak przyjedziecie o 18, to macie do 18. Sąsiedzi tutaj kolacja romantyczna przy świeczkach. Patrzcie, nastał wieczór. Idziemy na miasto. Tutaj szlaban już, brama już zamknięta. Ale mamy pin. Nie, nie będziemy się już kąpać. Mamy pin.
Patrz, jaki kotek rudo-biały.
Wychodzimy, a przy wejściu będziemy musieli... Gdzie się to podaje?
Zostań i ja zobaczę, czy działa.
Dobra. Uważaj, Tymon. Oh yeah. Próbuj, żeby nie było, że przez płot będziemy przeskakiwać. Działa. No to mamy pewniaczka. Tu się wpisuje kuźwa. Tu się pin wpisuje i nikt tam na kemping nie wlezie. Więc trasę już znacie. W prawo do morza. Idziemy na promenadę wieczorem. I zobaczcie, wieczorem kolejka też śmiga. Zachód słońca. A my śmigamy.
Wiesz, czego tu nie ma? Hulajnóg.
No nie jeżdżą tu hulajnogi, o dziwo. No. Bo po co? Po co hulajnogi? Stare miasto, po ciemku. Zameczek. Żadnej hulajnogi. Jedyna hulajnoga elektryczna, jaką spotkaliśmy, to taka hulajnoga. Bezpieczna i każdemu się może kiedyś przydać.
To są te BM-ki XM, czy jak? Co się ludzie dali sfrajerować. Płacili po 700 tysięcy, a teraz za 300 tysięcy nie mogą tego sprzedać. Takie życie brutalne.
Ale nie, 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 nie wpartarzamy się w piachu już.
Ciu, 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 ciu. Ciu, ciu, ciu. Dzieci na ulicy. A zawsze musi. Zawsze musi. Chodźmy. Mam coś do picia, czy mam ten buta?
Nie, już, ale zaraz mamy kemping.
Wróciliśmy na kemping. Zobaczcie, już wszyscy wietrzą po całym dniu stania tutaj.
Tu są.
Wietrzą, suszą, chillują, już się kąpią, kładą się do spanka. Jest oświetlenie przede wszystkim, nie?
Tak.
Pin działa, więc udało się wejść bez problemu.
Nie. Czy to jest nasz kamper?
O, Kalifornia dojechała.
Czy to jest nasz kamper? Nie. Czy to jest nasz kamper?
Tato, którego ze starych kamperów tutaj, które są, miałbyś wybrać? Zobacz.
No tam takiego Mercedesa jednego widzę z 82.
No ale oprócz
Nie, to chyba Kaśkę tą. O, ta Kaśka jest chyba tak niezniszczalna jak nasz kamper. Zgasły światła.
Nacisnął jakiś.
Jakiś dziad nacisnął i zgasił. Ze starych
Chyba solidnie wielką walkowe.
Nie wiem,
Kaśka, bo wiem, żebym zawsze dojechał. Albo tego 2.8 2.8 ITD.
Nie wiem, kto nacisnął.
Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem, kto nacisnął.
Popatrz, to jest to samo, co ta ryba, nie? Widzisz, tylko ma tutaj znaczek ryba.
Nie wiem, kto nacisnął.
Tego? Nie, to takie to mi. Ducatosa to długi, wielki, ale nie.
Nie wiem, kto nacisnął.
Tu śmieszna ta Integra taka ścięta. Ta taka już po skosie, a ta takie lampy w ogóle ma, patrz, jakie soczewki, z czego to?
No. To w ogóle nie wiadomo, gdzie przód, gdzie tył.
No, ta już taka też do przodu wyciągnięta.
To jest nasz kamper?
Jest nasz klasyk. Tu jeszcze sporo miejsc, więc przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie, warto.
Nocne chillowanko. Hotel przed nami. Kamperki. Piwciaczek z mamusią. Sąsiedzi tutaj kolacja romantyczna przy świeczkach. Nie będziemy im tam zaglądać. Proszę bardzo, smacznego. Mbappe nam tu cały czas zasłania.
No zostaw państwo.
Chmerek. I jak tu? Proszę. Można chillować. Za 10,50. Można. Dzień dobry wszystkim. Witamy w siódmym dniu naszej podróży. Wystartowaliśmy piątek, dzisiaj jest piątek. Proszę, wchodzimy dzisiaj pierwszy raz na plażę. Peñíscola. Z tyłu tam w oddali zamek. Pełno parasoli. Idziemy dołożyć nasz parasol
Action.
z Action. Zobaczymy, jak się będzie prezentował. Parasol za 45 zł. Przy tych tutaj wszystkich.
Coś przy alejce 17 euro.
Parasol przy 17 euro można kupić. No to nie tak źle. W Action też były takie po 80.
Tak, a to były to takie wędzelka.
Z czym? Z frędzelkami, aha. Mamy zwykły. Zaraz go rozłożymy pierwszy raz. Tu jest zapakowany w wózku. Chłopaki już dostali lody. Zadowoleni. Idziemy się chłodzić. Akurat miejsce się zwolniło, ludzie odchodzą. Tu już wbiliśmy. Tam jest jeszcze taka śruba na końcu do wkręcenia. No i cyk.
To niżej pakujemy, no?
Skręcamy. To jeszcze głębiej go wkręcę.
Ale nie, nie, bo to przecież jest tak.
W drugą, drugą, drugą.
Potrzymaj. Nie.
Tak, tak. O. A, bo tu kąta nie jest tutaj chyba to. Że mocno pod kątem ciśnij i... No. Czyli tu jest z bajerami pod kątem. O. Super. Działa.
No tutaj pokażę wam, jak ludzie sobie radzą z upałem. Tutaj nie ma słupków z prądem, ale proszę, ktoś tam ma chyba agregacik i klima odpalona z agregatu, więc można. Wróciłem właśnie od pani z recepcji, zapłaciłem za kolejną dobę. Troszkę dostałem zjobki. Dostałem zjobki, że to jest parking. No ale no w sumie no się nie dziwię, no to nie jest kemping, to jest parking i że jak nie korzystamy z krzesełek ani stolików, to żeby je po prostu składać i nie wiem, za kampera sobie schować, no bo to jest parking. Pani miała fajną karteczkę w różnych językach. Była miła, także zapłaciłem. Dowiedziałem się, że dzisiaj Mercadona zamknięta, bo jest fiesta, więc dobrze, że nie pojechałem, bo tylko byśmy na darmo się ruszyli. Pani powiedziała, że jutro będzie otwarta, więc jutro sobie wyjedziemy, pojedziemy do Mercadony, zrobimy zakupy i pojedziemy gdzieś. O 17 jutro mamy tutaj koniec opłaconego parkingu, więc nalejemy sobie wodę, zrzucimy szarą, kibelek zrzucimy, wszystko tutaj można zrobić na miejscu. A to jest parking, nie kemping. Za 10,50. Za dobę. A! I najważniejsze, tak, dzisiaj jeszcze takie są pociągi te kolorowe, co wam nagrywałem, to nim sobie pojedziemy tam aż na Stare Miasto, nie będziemy zasuwać w takim słońcu tyle kilometrów, bo się możemy odwodnić. I fajny tutaj na tym kempingu, że płacicie za 24 godziny, czyli jak przyjedziecie o 18, to macie do 18 kolejnego dnia zapłacone. Nie tak, że musicie się wymeldować o którejś godzinie. Więc tutaj taki plusik. No nie macie prądu, ale jak już bardzo klimę potrzebujecie, no to jak pan, agregacik, klima i heja. Można, można, nie głupie. Ale my już w taką Hiszpanię latem się chyba pchać nie będziemy. Tylko tu jest klimat na jesień, zimę polską, jak tutaj jest 25, u nas jest 10 albo 5, to tutaj ta Hiszpania wtedy to jest to. Ale trzeba było przyjechać się przekonać, inaczej byśmy nie wiedzieli.
No to trzeba było przywieźć tego kampera, no inaczej się nie dało niż teraz pod koniec wakacji.
I trzeba było go tu przywieźć, no samolotem by nie przyleciał, nie? Tak więc no teraz mieliśmy ostatni moment, bo za chwilę wrzesień, szkoła, w sensie przedszkole, więc nie byłoby już kiedy, no to wykorzystaliśmy dobrze.
Tyle. Będziemy korzystać w zimie. Taki dzisiaj obiadzik. Proszę bardzo. Kulsony się kręcą. Testujemy.
Zazwyczaj dogadać.
No, my umiemy. Kulsonek u nas. No! Tutaj mamy wiatraczek. Na nas dmucha. Średnia na gogle 4,6. Zaraz zobaczymy, jak smakuje tutaj kulson w Hiszpanii. Dobra, zestawik odebrany. Kolka 0, frytaski. I tutaj mamy nasze rolo. Zobaczymy, jak to wygląda. Cyk. Nie wiadomo, gdzie przód, gdzie tył. Oby z tej strony. Napis już nie wylej. Kolka 0. Dobra, muszę dwoma rękami rozpakować i zaraz wracamy. O nie, już się dało. Tutaj śliska tortilka. Proszę bardzo. Zapieczona, ale tak na miękko. Próbujemy. Uwaga na kole, uwaga na frytki. Sałata. O no. Złapałem. Powiem wam, kebab smakuje normalnie jak kraftowy. Patrzcie, jakie mięsko tłuściutkie. Nie wiem, czy to widać. Pokażę troszkę w słońcu. Palma. Patrzcie, jakie mięsko soczyste. Praktycznie bez sosów, ale cały sos to mięsko daje ten tłuszczyk. Taki aromacik kraftowego kebaba normalnie. Żadnego kapusznikowa.
Ja idę jeszcze wyżej.
Pychotka.
Masz. Jeszcze. Ale na wyższą.
Wszystkie takie spalone, ale
A ja nie się stałem na swojej.
no, trudno. Zaraz pokażę wam, jaka była cena, bo nie pamiętam.
Kocha gdzie jest? A kocha...
Sosik tutaj widać. <clears throat> Śmietana z koperkiem. Mięso soczyste, miękkie, nie twarde. Sałata.
Ja to
Kawałki pomidora były. I to wszystko. Nic więcej. A tutaj mamy nasz parkingo kemping. Tu taki kanał i zobaczcie, co pływa w takim brudnym kanale. Patrzcie. Żółw jeden. A gdzie ten drugi? Tu pełno ryb.
Ty mądry mówię jusqu'au bout.
Te akurat z tych mniejszych. Przedtem idzie. O, jest drugi. Tu jest żółw, patrzcie. W takim brudnym kanale sobie żółwie pływają, proszę bardzo. Wow.
Dwa, może trzeci dawaj.
Jaki ma zielony nalot.
Pani będzie je karmić.
Wow, patrzcie.
Ja chciałem te.
Zobaczymy, kto się rzuci.
Będą głodne. A rybki Ja.
Ale żółw też, patrzcie, wow.
No chciałabym to.
Jeszcze trzeci, patrz tam.
Trzeci żółw?
No, tam.
Gdzie?
I tu jest 1, 2, 3, 4.
Cztery żółwie i ja cię kręcę.
Tato, a co jak ci wpadnie telefon?
Trzymam go. I nie mów, że mi wpadnie, bo mi nie wpadnie.
Nakarmić coś? Na pewno.
No to jest malutki.
Ej, ale wielki.
<laughs> Taki malutki.
Gdzie? Wystraszył się mnie. A tu zobaczcie.
Mniejszy.
Baby żółwia. Jaki maluszek.
Nigdy nie widziałem takich. A ja też nie widziałem baby.
Patrzcie, patrzcie. Co on chce wychodzić? Nie wiem, a to już eskorta.
Baby. Baby słodki. Baby słodki. Ale jest słodziutki.
Czekaj, to ten?
Widziałem baby such.
Nie.
A dzisiaj widzieliśmy. Ale my nie widzieliśmy.
Atrakcje.
No.
Większe niż nad morzem.
I żółwie.